Witam po dłuższej nieobecności i zaczynamy odcinek od ważnej informacji. Umrzesz. Nie oszukujmy się, każdego czeka ten sam los. Twój mózg przestanie działać, a ty znikniesz na zawsze o tak. Boimy się nieodwracalnego unicestwienia, bo jesteśmy przywiązani do życia. Dlatego część z nas wierzy w życie po śmierci, natomiast naukowcy pracują nad technologią, która umożliwi nam nieśmiertelność. Wiem, wydaje się to abstrakcyjne i niewiarygodne, ale wiemy, jak to zrobić. Jest kilka poważnych instytucji naukowych, które nad tym pracują. Niektórzy badacze sądzą, że między nami są osoby, które będą żyły 1000 lat. Jaka jest szansa, że to będziesz ty? W dzisiejszym odcinku poruszymy temat nieśmiertelności. Tym, którzy mówią, że to niemożliwe, chciałbym przypomnieć, że 100 lat temu nikt by nie uwierzył, że cała ludzka wiedza będzie zgromadzona w tak małym, prostokątnym urządzeniu. Dlatego chciałbym, żebyście obejrzeli ten odcinek do końca bez uprzedzeń. Zacznijmy od tego, że umysł jest zjawiskiem emergentnym, czyli nasze myśli nie powstają poza naszym ciałem, tylko w naszym mózgu w wyniku interakcji pomiędzy neuronami. Dlatego, żeby przenieść umysł do komputera, musimy stworzyć mapę wszystkich połączeń znajdujących się w mózgu, a następnie zasymulować ich działanie w programie komputerowym. Mapa naszego mózgu musi być zrobiona z ogromną starannością, bo jest tam zakodowane wszystko, co czyni nas ludźmi, czyli nasze nadzieje, słabości, lęki, wspomnienia czy umiejętności. Ta kompletna mapa mózgu nazywana jest przez naukowców konektomem. Obecnie naukowcy starają się stworzyć mapę ośrodkowego układu nerwowego poprzez pocięcie mózgu za pomocą precyzyjnego ostrza na niezwykle cienkie fragmenty, które następnie skanuje się za pomocą mikroskopu elektronowego. Otrzymany obraz powiększony jest 100 tysięcy razy. Następnie powiększone obrazy z pociętych fragmentów mózgu łączy się za pomocą programu komputerowego w jedną całość. Dzięki temu otrzymujemy trójwymiarowy obraz mózgu, w którym widać wszystkie połączenia neuronowe. Ten proces jest bardzo czasochłonny, bo ludzki mózg ma około 86 miliardów neuronów. Dodatkowo każdy z tych neuronów ma około 10 tysięcy połączeń synaptycznych, czyli miejsc, w których neurony komunikują się ze sobą. To tak jak ty komunikujesz się za pomocą telefonu ze swoim przyjacielem. Zeskanowanie tak skomplikowanej struktury jest na razie niemożliwe i zajmie kilka dziesięcioleci. Jednak gdybyśmy już chcieli umieścić w postaci cyfrowej umysł jednego człowieka, to potrzebowalibyśmy zetabajta pojemności danych, a to jest odpowiednik wszystkich zebranych nośników pamięci, które mamy obecnie na Ziemi. Chociaż nie mamy jeszcze technologii, która pozwoli nam zeskanować cały ludzki mózg, to badania na prymitywnych organizmach pokazują nam, że jest to możliwe. Dużym sukcesem naukowców było zeskanowanie prostego układu nerwowego nicienia, składającego się z 302 neuronów i 5000 synaps. Następnie ten zeskanowany układ badacze przenieśli do robota, zbudowanego z klocków Lego i zasymulowali jego działanie. Jakie było ich zdziwienie, gdy zasymulowany układ nerwowy nicienia sterował swobodnie robotem bez żadnej ingerencji z zewnątrz. Lego robot zaczął zachowywać się jak robak.
a także reagował na bodźce. Musicie wiedzieć, że niektóre nicienie to pasożyty, a czasami słyszy się opinie o niektórych ludziach, że są pasożytami. Dlatego symulacja mózgu przedstawicieli naszego gatunku nie jest aż tak abstrakcyjna, jakby mogło się wydawać. Tak już całkowicie poważnie, do tej pory największym osiągnięciem na polu skanowania mózgu ma Allen Institute of Brain Science, ufundowanym za 500 milionów dolarów przez Paula Allena, współtwórcę Microsoftu, jednego z najbogatszych ludzi na Ziemi. Naukowcom z tego instytutu udało się zeskanować i zrekonstruować milimetr sześcienny najnowszej i najbardziej zaawansowanej struktury mózgu, czyli kory nowej. Wydaje się, że to mało, jednak w tym jednym milimetrze mamy ponad 100 tysięcy neuronów i ponad miliard synaps. Dzięki takim inicjatywom w odległej przyszłości jest szansa na stworzenie pełnej kopii ludzkiego mózgu. Zastanówmy się, jakie możliwości da nam przeniesienie świadomości człowieka do komputera. Jeżeli chcemy latać na odległe planety, to biologiczne ciało może stanąć nam na przeszkodzie. W momencie, gdy przeniesiemy się do komputera, świadomość będzie można zapakować do Starshipa, czyli bardzo małego statku kosmicznego wielkości kciuka, poruszającego się z prędkością wynoszącą 20% prędkości światła. Taki statek będzie można wysłać w podróż w odległe miejsca kosmosu, do których obecnie nie mamy dostępu. Podróż do gwiazdozbioru Centaura, czyli najbliższego układu gwiazd, zajmie niecałe 20 lat. Dla porównania, konwencjonalna rakieta Saturn potrzebowałaby około 70 tysięcy lat na dotarcie do tego miejsca. Wyobraź sobie, jak zmieniłoby się postrzeganie kosmosu i co byśmy odkryli, gdybyśmy mogli wysłać miliony takich sond kosmicznych z zapakowaną nieśmiertelną świadomością. Gdy ludzie skolonizują kosmos, będą mogli za pomocą lasera teleportować z prędkością światła świadomość. Z punktu widzenia podróżującego wyprawa nawet do najbardziej odległych miejsc w kosmosie będzie natychmiastowa, bo podczas lotu z prędkością światła czas praktycznie ulega zatrzymaniu, czyli świadomość zostanie zamrożona i nie odczujemy zmiany czasu. Dodatkowo umieszczenie cyfrowego mózgu w wiązce laserowej nie stanowi większego problemu, bo promienie laserowe mogą przenosić nieograniczoną ilość informacji. Wyobraź sobie, że po obiedzie u rodziców na planecie Ziemia postanowisz udać się na wycieczkę. Podróż w wiązce laserowej na Księżyc zajmie sekundę, podróż do gwiazdozbioru Centaura 4 lata. Natomiast do granic Drogi Mlecznej dotrzemy zaledwie w ciągu 100 tysięcy lat. Podróż tak komfortowa jak w polskim Pendolino. Kolejną z możliwości posiadania cyfrowej kopii mózgu to możliwość duplikowania. Dzięki temu nawet błąd w oprogramowaniu lub usunięcie jednej kopii nie sprawi, że świadomość zostanie usunięta. Ten wątek był poruszany w serialu Altered Carbon, gdzie obrzydliwie bogaci ludzie stali się bogami dzięki kopiom, które posiadali. Nawet gdy ktoś ich uśmiercił, to zawsze w pogotowiu czekała kopia, która była co chwilę aktualizowana o wspomnienia swojej pierwotnej wersji. Oczywiście z niewielkim poślizgiem, dlatego bohaterowie nigdy nie wiedzieli, kto ich zabił, bo system nie został wystarczająco szybko zaktualizowany.
Mankind discovered a way to transfer consciousness into a new body, making death a mere inconvenience.
Convenience.
Since then, we've been providing an unparalleled pedigree of human sleep to only the most discerning client.
Leaves. Clientele.
Psychosec. Live forever in the body you deserve.
Firmy, które będą zajmowały się kopiowaniem świadomości, będą mogły zagwarantować nieograniczoną liczbę kopii przechowywanych w bezpiecznym miejscu i regularnie aktualizowanych. W dodatku dzięki kilku kopiom będzie możliwe otrzymanie zwielokrotnionego umysłu. Każdy z umysłów mógłby prowadzić własne życie i w pewnym momencie mógłby się scalić w jeden umysł i posiadać wspomnienia wszystkich tych kopii. Wiem, że dla niektórych to, co mówię, może brzmieć jak bełkot wariata, ale pewnie gdybyś chciał opowiedzieć chłopom na targu w Krakowie w 1840 roku o internecie, zostałbyś podobnie odebrany. Gdy mózg będzie w formie elektronicznej, to po pierwsze będzie można modyfikować go swobodnie, a po drugie w każdym momencie będzie można przyspieszyć jego działanie. Wyobraź sobie, że twój mózg wrzucony do symulacji komputerowej subiektywnie odczuje, że minął rok, natomiast faktycznie minie około 31 sekund. Ten wątek był poruszany w serialu Black Mirror, gdzie więźniowie byli zamykani w symulowanym świecie, w którym odczuwali, że czas płynie znacznie wolniej. Będzie można skazać kogoś na piekło na ziemi, jeżeli taka technologia w końcu się pojawi.
Hey, come on.
Just changed the time settings. Cranked him up to 1,000 years a minute. There's a proper sentence.
W mojej opinii rozwój wykładniczy technologii sprawi, że jeszcze w tym stuleciu rzeczy, o których mówię, będą możliwe. Pozostaje tylko pytanie, czy skopiowany i przeniesiony do komputera umysł będzie posiadał świadomość. Myśli i wspomnienia to dane, które teoretycznie można skopiować. Dlatego w opinii większości neurologów cyfrowa kopia mózgu będzie posiadała świadomość i będzie dokładnie tą samą osobą, której umysł został skopiowany. Najciekawsze jest to, że prawdopodobnie transfer świadomości z ciała do komputera nie będzie odczuwany w żaden drastyczny sposób, bo od zarania dziejów podobne uczucie towarzyszy nam każdej nocy. Idąc spać, zamykasz oczy, zasypiasz i znikasz na kilka godzin, po czym ponownie wracasz po chwili nieobecności do świata żywych, z tymi samymi wspomnieniami. Osoba przeniesiona do świata wirtualnego będzie czuła się jak ktoś, kogo przed chwilą wybudzono po długiej nocy. Milan Kundera napisał kiedyś, że o nieśmiertelności marzy się od dzieciństwa. Może w przyszłości to marzenie spełnimy. W komentarzu napisz mi, jak wyglądałoby Twoje życie, gdybyś mógł żyć 1000 lat. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, naciśnij czerwony dzwoneczek i podziel się tym filmem z osobą, która byłaby tym tematem zainteresowana. Pozdrawiam!